Jeżeli chodzi o ten tutaj ekran, yy, zauważyłem, że nie zawsze Fraps go zapisuje i często przerywa mi w tym miejscu. Mam nadzieję, że tym razem tego nie zrobi. Tu na dole mamy czasem mm, podpowiedzi, co, co gdzie można znaleźć. No i witamy w misji treningowej. Dla mnie misja treningowa nie jest potrzebna, ale nie ma wyjścia, trzeba ją przejść. Nie będę tego wszystkiego czytał, co to się będzie pojawiało. Na poziomie easy postacie są dosyć głuche i można naprawdę blisko do nich podejść, wcale nie trzeba się skradać.
Thought I saw something.
O! Jednak zauważają. Bardzo dużo mówią strażnicy.
Forget it. Long night coming.
Poza tym proszę zwrócić uwagę na cienie i w ogóle wszystko, jak tu jest. Jak tu jest pięknie wszystko zrobione. Ta gra jest naprawdę bardzo ładna. Tam idzie strażnik. Trzymamy się cienia. Trzymamy się cienia, gdyż w cieniu jesteśmy niewidoczni. Tu na dole jest, mamy kompas z takim, powiedzmy, kryształkiem, który się od czasu do czasu świeci. On, ten kryształek, im jest jaśniejszy, tym to znaczy, że lepiej nas widać. Gra zawiera również oprócz opcji F P S, opcję właśnie taką, gdzie możemy na kucaka przejść niepostrzeżenie za plecami strażnika. Osobiście wolę F P S, <laughs> dlatego idziemy dalej. Bo trzeba będzie użyć strzały wodnej właśnie. Zupełnie niepotrzebnie, gdyż w miejscu nie ma nikogo, kto mógłby nas zauważyć. Nic, idziemy dalej. Spacją po prostu się wspinamy i skaczemy. Ale to jest nieistotne. To jest istotne dla mnie. Was takie rzeczy nie powinny martwić. Otwieranie zamka. Yy, otwieranie zamka jest zupełnie inne niż w poprzednich częściach i zanim otworzyłem ten pierwszy zamek, musiałem się naprawdę nagłowić, jak to się robi. Nie będę tłumaczył, jak to się robi. Po prostu Gareth otwiera zamki.
No i jesteśmy. Jesteśmy w knajpie. Ogłuszamy pana. Bierzemy jego zwłoki i po chrześcijańsku układamy tutaj. <laughs> Można by go zrzucić, a zrzucę go, nic to się nie stanie. Ej, szt, kurde. To jest trening i nie można tu robić wszystkiego. Hmm, czytamy sobie ta...
Lord Julian. Wouldn't do to have anyone think he was just Julian.
Czy, yy, czytamy wszystko, co leży praktycznie. Nie zawsze tam są mądre rzeczy, ale bardzo często pomocne. W kominku czasem można znaleźć strzałę ogniową. Dlatego tutaj podszedłem. Oczywiście przy okazji kradniemy wszystko, co cenne. To jest opcja, której nie pamiętam, czy była w poprzednich częściach. Można przylgnąć do ściany. Oczywiście w pełnym oświetleniu to nic nie daje. Ale nawet w miejscu, gdzie, o, tak jak widać, jesteśmy trochę widzialni, zmniejsza się nasze... nasze stajemy się po prostu bardziej niewidzialni. O. Używamy strzały dźwiękowej, żeby odwrócić uwagę strażnika. Jest to strzała z petardą.
I have no idea what that sound could be.
To nie bez sensu. Wchodzimy sobie wszystko. Czytamy listy.
His lordship has gone for a walk. Can't have gone far.
Five picked men.
My lord.
Five picked men with me, and we cut our way through.
He's your cousin, my lord.
Idzie strażnik.
I won the bet. My shaft was closer by a thumb's width. The bloodline opal should rightfully be mine.
If I may, my lord, I can help you. I know the castle.
Well, you're a cook. What could you know?
Every evening after sunset, the supply wagon Comes through that gate and into the courtyard, and no one looks twice. Arrange for your men to be inside one evening.
And then we cut our way through. Five good men against twenty, and my accursed cousin.
My lord, listen. There is a passage leading into the castle from the courtyard. I can open it for you when you give me the signal. The torch in the lion's head sconce. You must put it out.
The lion's head torch. Yes. And when I reach the vault and hold the bloodline opal, I will take my place as head of the family. The Lady Elizabeth will be waiting. Even now she'll be flattering him, giving me time to return.
Only the medallion is the only key, my lord. You must keep hold of it.
You forget Lord Ember has another. I hear he guards it with his life.
My lord, I wish only for peace in the household.
The opal is mine. I won that bet, Morris.
Podsłuchujemy.
I won it.
Gadają o czymś cennym, co się nam przyda w następnych misjach. E... O, a tutaj
What's all this?
Ouch. It's
I see you! Now,
rzucamy bombę błyskową, dlatego, bo misja treningowa nam każe użyć bomby błyskowej do ucieczki.
Close one, but I've still got the goods.
What's all this rumpus?
No i kończymy misję.
Nothing like mixing in society, especially if it comes with good loot. The velvet bag turned out to hold a bronze medallion stamped with a griffin. Valuable enough, but more interesting was the conversation I overheard between Lord Julian and the cook.
O właśnie.
Especially the part about a huge opal and a conspiracy for stealing it. I'd hate to have anyone but me get a stone like that. But I need a better idea where to start looking. If I show the medallion to my fence, I'm sure he'll know more. Heartless Perry always does.
Continue. Tajemnicza animacja.
Hmm. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Ale klimacik jest.
I had my fence take a look at Lord Julian's medallion. Perry says the crest belongs to the Rutherfords, one of the oldest so-called great families, with a castle in South Quarter and a street named after them. They've got a lot of wealth and a nasty reputation for turning on each other. Based on that conversation I overheard, Julian is definitely carrying on the family tradition. Lord Ember, Julian's cousin, currently resides in the castle, and Julian wants revenge. Julian had a good plan. Hide inside a supply cart and ride in after dark, then signal the cook to open the side door by putting out the lion's